Fani Oasis zachwyceni. Noel nie krył łez podczas pierwszego koncertu, fani mu wtórowali, Szlocham. Liam i Noel Gallagher pojawili się na scenie wczoraj wieczorem, aby rozpocząć trasę koncertową na Principality Stadium w Cardiff. Bracia odłożyli na bok dzielące ich różnice i zakończyli swój spór. Fani Oasis byli głęboko wzruszeni, będąc świadkami tego niezwykłego wydarzenia. Oasis to brytyjski zespół rockowy, który powstał w 1991 roku w Manchesterze. Grupa zdobyła ogromną popularność w latach 90. Dzięki takim hitom jak Wonderwall i Don't Look Back in Anger. Liderami zespołu byli bracia Noel i Liam Gallagher, znani z burzliwych relacji, które często przyciągały uwagę mediów. Oasis rozpadł się w 2009 roku. Właśnie zagrali pierwszy wspólny koncert od tego czasu. Oasis znów wystąpili na scenie. Płakali nie tylko ich fani. Legendarni Liam i Noel Gallagher dzielili scenę po raz pierwszy od 16 lat, rozpoczynając trasę koncertową na Principality Stadium w Cardiff. Na to niezwykłe wydarzenie przyszło ponad 70 tysięcy fanów. Wierni miłośnicy Oasis byli świadkami historycznego momentu, gdy Liam i Noel pokazali, że zakopali topór wojenny, kończąc swój niesławny spór. Emocjonalne spotkanie było wyczekiwane przez fanów Oasis, a wielu wzruszyło się do łez. Nie tylko jednak uczestnicy koncertu byli poruszeni, jeden z członków zespołu, a dokładnie Noel, został zauważony, jak ocierał łzy podczas występu, wyraźnie wzruszony, gdy trzymał za ręce swojego młodszego brata. Fani wzruszeni występem Oasis. Szlocham. Fani byli głęboko poruszeni widokiem braci, którzy wreszcie spotkali się na scenie po rozpadzie Oasis w 2009 roku.
Wielu było szczególnie poruszonych pokazem wrażliwości Noela. To wszak strona, którą ten rzadko ujawnia. Jeden z fanów zamieścił na X zdjęcie dwóch braci trzymających się za ręce na scenie, komentując. Noel płakał na scenie. Nie mogę tego wytrzymać, Szlocham, inny fan stwierdził. Nigdy w ciągu tych 30 lat nie widziałem Noela tak wzruszonego i nadal nie mogę przestać o tym myśleć i czuć tego samego.